Na studentów rozpoczynających naukę w roku akademickim 1820-21 czekała nie lada niespodzianka. Po zachodniej stronie dziedzińca Pałacu Kazimierzowskiego oddano do użytku Szkołę Sztuk Pięknych. Była to w dużej mierze zasługa znanego miłośnika sztuki Stanisława Kostki Potockiego.
Stanisław Kostka-Potocki jest szefem tzw. Izby Edukacyjnej Księstwa Warszawskiego.
To człowiek, który uosabia i modernizację administracyjną, i modernizację kulturową.
Ojcem założycielem jest Stanisław Kostka-Potocki, minister oświecenia. To przede wszystkim dotyczy tego działu sztuk pięknych. No to, że powstał ten budynek dla szkoły artystycznej, tak, obecnie budynek Instytutu Historycznego, to jest jakby znak tego zaangażowania szczególnego, tak, ministra Potockiego.
Wydział Sztuk Pięknych był pierwszą w Warszawie szkołą artystyczną z prawdziwego zdarzenia. Ale to nie wszystko. Monumentalny gmach szybko stał się też pierwszym publicznym muzeum na ziemiach polskich. Cały parter zajmowała harmonijnie wyrysowana sala kolumnowa. Trafiły do niej gipsowe odlewy najwybitniejszych dzieł sztuki świata antycznego, pieczołowicie gromadzone przez Stanisława Augusta Poniatowskiego. Zważywszy na zainteresowania ministra oświecenia Stanisława Kostki Potockiego, taki wybór był zupełnie oczywisty.
Stanisław Kostka-Potocki, chyba największy Europejczyk w tym gronie, ma za sobą formalnie studia tylko w Collegium Nobilium, ale jednocześnie potem podróżuje po Włoszech tak intensywnie, że nie sposób nie nazwać tego studiowaniem we Włoszech.
Autor Winckelmanna polskiego kontynuował artystyczną edukację przez całe życie. To w wielu przypadkach dawało mu przewagę nad słynnym niemieckim uczonym.
Potocki jest bogatszy o to wszystko, jest również bogatszy w stosunku do Winckelmanna o kolosalną pamięć wizualną, zgromadzoną podczas nie tylko podróży do Włoch, było ich 7, ale Włochy Winckelmann też dobrze znał, ale również podróży po Francji, Niemiec, Austrii. Potocki zna praktycznie wszystkie wielkie istniejące wtedy muzea na kontynencie europejskim. Zna doskonale Paryż, a w Paryżu to znaczy rewolucyjny apoleński Louvre. Najwspanialsze muzeum wszechczasów w pewnym sensie. I kiedy pisze swojego Winckelmanna, składając hołd mistrzowi, wobec którego ma zarazem pewien dystans, bo już nie podziela całkowicie jego poglądów, to jest bogatszy o lektury, których Winckelmann po prostu nie mógł mieć.
I właśnie to doświadczenie ten wielki intelektualista i mecenas zapragnął przenieść na akademicki grunt Warszawy. By tak się stało, Stanisław Kostka Potocki wraz z żoną Aleksandrą z Lubomirskich podarował uniwersytetowi kilkadziesiąt odlewów gipsowych zakupionych w Dreźnie oraz ponad 5000 rycin z własnych zbiorów. Zrozumiały podziw budziła też sala kolumnowa, dla której wzorem był rysunek zamówiony przez Potockiego około 1780 roku, owoc współpracy Potockiego z artystą włoskim Giuseppe Manocchim. To właśnie tu studenci mogli ćwiczyć rękę, wnikliwie przyglądając się każdemu szczegółowi doskonałych antycznych dzieł. Oprócz niej w gmachu znalazły się też dwie pracownie malarskie oraz pomieszczenia, gdzie młodzi adepci sztuk pięknych odbywali zajęcia z rzeźby, sztycharstwa i architektury. Tu umieszczono obrazy malowane przez uniwersyteckich profesorów malarzy i tu rodziła się polska sztuka narodowa i nowoczesna kultura artystyczna Warszawy.